Na podstawie dzisiejszego wyroku T S U E można uznać, że Unia Europejska może dowolnie blokować Polsce środki finansowe, środki, które są nam należne, które powinniśmy otrzymywać. W powszechnych wyborach wybieracie władzę w Polsce. Partie bądź dwie partie, trzy partie, które będą w koalicji. Dajecie im legitymizację do tego, żeby w waszym imieniu sprawowali władzę. Ta władza ustanawia kolejne prawa, e, najczęściej wynikające z programu tej czy tych partii. I nagle pojawia się urzędnik unijny, który stwierdza, że ta dana ustawa jest niepraworządna i tylko i wyłącznie z tego powodu nakłada na Polskę sankcje. Blokuje Polsce środki, które sama Polska wpłaca do Unii Europejskiej i nie może ich w ten sposób z tej Unii Europejskiej wypłacić. Sytuacja skrajnie patologiczna, która Polakom zabiera możliwość decydowania o własnym kraju. Już w dwa tysiące dwudziestym roku jako Solidarna Polska mówiliśmy wprost, że przyjęcie takich rozwiązań, które umożliwiają Unii Europejskiej zabieranie pieniędzy pod płaszczykiem naruszenia praworządności, to nie tylko strzał w obie stopy naraz, ale również strzał w oba kolana. Niestety wówczas premier Mateusz Morawiecki nie posłuchał się wypowiedzi, które płynęły z ust ministra Ziobry, ministra Warchoła, Kalety, Wosia, Kowalskiego i innych polityków Solidarnej Polski, ale nie tylko Solidarnej Polski, bo również pana Jacka Saryusza-Wolskiego czy pani premier Beaty Szydło. Mam nadzieję, że dzisiaj pan premier widzi, że administracji unijnej, w dużej części niemieckiej, ufać po prostu nie można. Równie złe co sam wyrok jest zachowanie polskiej, powiedzmy, opozycji. Jeden z posłów Koalicji Obywatelskiej z Opola napisał, że mechanizm pieniądze za praworządność to jedna z podstaw Unii Europejskiej. Pytam się tego człowieka, e, gdzie w traktatach Unii Europejskiej, w traktatach założycielskich, późniejszych, wpisano, że na podstawie decyzji kilku urzędników można państwom odebrać środki finansowe, szczególnie w zakresie spraw, których nie regulują traktaty Unii Europejskiej.